Cześć, to jest wot Flesz i trochę Project Cold War Flesz. Zaczynamy. Rozpoczęły się testy nowej gry Wargamingu o czołgach. Nazywa się ona Project Cold War lub po prostu Project CW. I nie ma praktycznie nic wspólnego z World of Tanks oprócz samej tematyki. Jest to typowy hero shooter z podobnymi trybami jak w innych sieciowych strzelankach FPS. Z pewnością nie będzie łatwo wbić się na rynek, który dzieli między sobą CS, Valorant czy Overwatch. Testy są zamknięte, ale dość łatwo można zdobyć klucz dostępowy i spróbować swoich sił samemu. Testy potrwają jeszcze półtora tygodnia, a jeśli chcecie zerknąć, o co chodzi, to zrobiłem film z pierwszym spojrzeniem i wrażeniami z gry. Znajdziecie go na moim kanale. Do supertestu trafił pierwszy polski niszczyciel czołgów z zaprojektowanej niedawno gałęzi polskich TD-ków. Najważniejszą cechą 10-tierowego nc 70 błyskawica będzie mechanika, która w zależności od odległości, na jaką strzelamy, powoduje zadanie różnej ilości uszkodzeń. Strzelając z mniej niż 50 metrów osiągniecie nawet 800 uszkodzeń na strzał, natomiast snajpiąc z ponad 500 metrów zadacie tylko około 300 uszkodzeń na strzał. Dodatkowo pociski na tym TD-ku mają być najszybszymi pestkami w całej grze, ponieważ podstawowa amunicja porusza się po wystrzale z prędkością 1700 metrów na sekundę, a amunicja premium pędzi aż 2000 metrów na sekundę. Resztę parametrów widzicie na ekranie, więc nie będę się nad nimi zbytnio rozwodził. Jak podoba wam się taka mechanika i co o niej sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Subskrybenci pakietu Amazon Prime mogą już odebrać nową paczkę nagród do World of Tanks. Tym razem jest ona tematycznie związana z trwającym maratonem na niszczyciel Charioteer Nomad. W skład pakietu wchodzi specjalny wygląd załogi, naklejki, medal, jeden dzień konta premium oraz 5 misji na pięciokrotny mnożnik doświadczenia za zwycięstwo. Oprócz tego możecie wybrać dwie z 6 nagród, w tym 4 czołgów premium na 10-dniowe wypożyczenie. Dodatkowo po odebraniu pakietu w waszym garażu pojawią się misje bojowe, za które zgarniecie jeszcze więcej materiałów eksploatacyjnych i rezerw osobistych. Pakiet Prime nadal dostępny jest tylko za 49 zł na cały rok, więc wychodzi około 4 zł miesięcznie. Oprócz samych paczek do WOTA dostajecie też dostęp do serwisu z filmami i serialami, darmową wysyłkę z Amazona, no i co miesiąc darmowego suba na Twitchu, którym możecie wesprzeć moją działalność w internecie. Przypomnę tylko, że suby Prime nie odnawiają się automatycznie i co miesiąc trzeba przyjść na stream i aktywować go samemu, aby się nie zmarnował. Dziękuję wszystkim za użycie waszych Prime'ów na moim kanale i zapraszam na streamy. I na koniec małe info o tym, że w weekend będzie można kupić taniej czołgi kolekcjonerskie, a zniżki dochodzą nawet do 30%. Oprócz tego wymienicie po lepszym kursie doświadczenie bojowe na wolne doświadczenie. Skoro mamy to już z głowy, to czas na klip tygodnia.